Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie pick'emowym. Dzisiaj zajmiemy się fazą Elimination Stage, ale może zanim to zrobimy, to porozmawiamy sobie o fazie numer 1. Mianowicie, nie wiem jak wam, ale mi poszło w miarę przyzwoicie, ale jeszcze rymuję. 5 punkcików zrobionych, więc no tyle ile potrzeba. Na szczęście siadły mi dwie drużyny na 3-0, czyli Liquid i Mongols, tak jak uważałem według mojej gdzieś tam symulacji, że zrobią. No tutaj się nie udało, bo dałem Rare Atom. Zadziwiająco, bo wygrali z Fnatic. I FlyQuest, no tutaj akurat popełniłem duży błąd, bo byli bardzo blisko awansu. No a tutaj oczywiście, tak jak też wspomniałem wcześniej, Brazole, znowu Brazole uratowały pick'em, czyli Mibr, Furia i Pain przeszli, także no 5 punktów jest, wy pochwalcie się, jak wam poszło, bo ja tu cały czas lecę o diamencik. No i bez zbędnego gadania już idziemy na Elimination Stage, ale zanim to zrobię, reklama. Zapraszam wszystkich na stronę GeForce Skins, na której możecie otwierać skrzynki i błyskawicznie je przesyłać do swojego ekwipunku. Na stronie jest wiele możliwości wpłaty, takie jak Blik, karta płatnicza, gift karty czy też poprzez PayPal. Co najważniejsze, z kodem SZPERO macie dodatkowe 5% do doładowania. Poza otwieraniem skrzynek możecie rozgrywać bitwy z innymi użytkownikami, jest możliwość utworzenia kontraktów z zdobytymi skinami, a nawet możecie stworzyć swoją własną skrzynię. GeForce Skins umożliwia także zakup skinów oraz tworzy ciekawe eventy, w których możecie poprzez zbieranie waluty eventowej zdobywać dodatkowe nagrody. Codziennie również możesz wbijać poziomy na stronie, by otrzymać klucze do skrzyń bonusowych. Także polecam bardzo serdecznie, kodzik SZPERO, link w opisie, miłej zabawy. Dobra, moi drodzy, powiem tak, to jest najtrudniejsza faza, jaka kiedykolwiek była, przynajmniej tak mi się wydaje, bo wczoraj jeszcze jak streamowałem, to sobie gdzieś tam próbowałem, no porobić właśnie jakieś tam te symulacje, kto powinien awansować, kto nie i szczerze, masakra, te mecze są tak wyrównane, jeszcze zawsze trzeba wziąć pod uwagę, że te pierwsze mecze to są BO1 i szczerze mówiąc, tu się może zdarzyć wiele. Ale patrząc najbardziej realnie, przynajmniej z mojej strony, to tak, pamiętam, że pierwszym meczem jest G2 Mongols i tu mogę zaskoczyć wiele osób, chociaż myślę, że już nie, bo Mongols pokazało się naprawdę z dobrej strony, to w takiej BO1 Mongols ma bardzo dużą szansę na przykład wygrać z G2, co oznacza, że G2 już może nie mieć 3-0. Później Vitality może na nich trafić i również może być to samo, więc powiem tak, no raczej celowałbym w inne zespoły, takie jak Navi i takie jak Mouse. Uważam, że Navi jest najlepszą drużyną aktualnie na świecie w CS-a. Zrobili 3-1 w poprzedniej fazie, no ale patrząc tutaj na ich drogę, to mają dużą szansę zrobić 3-0. Mouse wygląda podobnie. Ale wiadomo, tak jak powiedziałem, to jest wielka niewiadoma, wszystko tu się może wydarzyć, nie dziwię się, jak nagle FaZe zrobi 3-0 albo Spirit, chociaż Spirit raczej nie powinno, czy Heroic, czy Mongols, czy Liquid nawet. No wiecie, o co chodzi. Sytuacja jest ciężka do Przewidzenia. Teraz 0-3. No ja powiem tak, Wildcard było dla mnie jednym z faworytów, Gamer Legion oraz Big. Wydaje mi się, że dwie z tych trzech drużyn powinni zrobić 0-3. The Pain jest, uważam, niedoceniane. MIBR też raczej jest w stanie wygrać na kogoś dobrego. No w sensie, no każdy tu może wygrać, no Wildcard też, wiadomo. Ale gdzieś tam w głowie mam dwie drużyny, też według mojej symulacji mi tak wyszły, jest to Wildcard. Dlaczego? No bo jednak oni ostatni mecz wygrali rzutem na taśmę, mogli przegrać z Passion, więc wydaje mi się, że już patrząc na ten poziom z drużyn, no raczej nie wyglądają najlepiej, tak? Ale oczywiście trzymam kciuki za Vince'a, no ale to jest wiadomo, tutaj to nie ma żadnego znaczenia. I drugą drużyną jest Big. Nie wiem, mnie Big w tym składzie nie przekonuje. Fakt, wyszli dwa razy bardzo ładnie, ale dalej uważam, że gdy zmierzą się z drużynami takimi jak G2, Vitality, TP i TD, to nie poradzą sobie, więc to jest moja tutaj predykcja na 0-3. Może być lekko kontrowersyjna, chociaż nie do końca. No i co? Przejdźmy do drużyn, które według mnie awansują z 3-1, 3-2. No to tutaj polecimy od góry. G2 powinno to zrobić. Vitality. Szczerze, nad Vitality bym się zastanowił, ale uważam, że to zrobią. Spirit chwilę się wstrzymam. FaZe jeszcze też. Heroic też. Nie wiem, szczerze ciężkie, ciężkie. Dobra, wiem, kto jeszcze na pewno zrobi. Mongols. Mongols awansuje, bo jest naprawdę są w gazie chłopaki. No i zostały mi 3 sloty do zapełnienia. Mamy takiego Donka, mamy no FaZe wiadomo, Heroic, Liquid. Wydaje mi się, że to się rozwiąże w tych czterech drużynach. Gamer Legion raczej nie, Furia raczej nie, Pain jest dobre, tak jak mówię, ale raczej nie, MIBR też raczej nie. No dobra, 3 Max bardzo dobrze zagrało fazę pierwszą, wygrali na G2, przypominam, no ale to się raczej nie powtórzy. Powiem tak, moim zdaniem skromnym, Spirit zawiedzie. Słabo grali w pierwszej fazie, więc FaZe, Heroic, tutaj może też dużo ludzi ich nie dać, ale oni są według mnie bardzo solidną drużyną aktualnie. No i Liquid Ultimate. Czy jest to pickiem na 5 punktów? Wydaje mi się, że tak, no ale tak jak mówię, wszystko się może wydarzyć. Ja to tak zostawię, nie będę nic zmieniał. Zostało 13 godzin, więc spieszcie się, w sensie jak ten film będzie, to pewnie już z 11. Także tak to wygląda u mnie. Całkiem rozsądny, tak teraz patrzę, ale łatwy nie będzie, mówię wam, tu się dużo może zmienić, dużo się może wydarzyć, więc na pewno będzie to jeden z ciekawszych majorów do oglądania. Ja tak jak zawsze mówię, CS2 jest 10 razy bardziej randomowy niż CSGO. I co jeszcze jest ważne, są MR12, co jeszcze powoduje większą randomowość. BO1 to już jest totalna randomowość, ale jest jak jest, zobaczymy, będzie na pewno ciekawie, delektujcie się majorem i widzimy się w następnej fazie Pick'ema. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie suba, łapkę w górę i pochwalcie się waszymi typami. Nara!